Ferromagnetyk, klasa substancji silne magnet... Nie. Tutaj funkcja czternaście... Ma to... Ma, ma, ma! Co za muzyka w tym... No, i się zgubiłem! Tytko! Mieliśmy się uczyć, ani się nie uczymy razem. Miało być cicho i też nie jest cicho. Co ma być? Tak nie będzie. Tytku! Tytku!
A!
Tytku! Proszę wyłączyć tą muzę. Ja się staram...
Dlaczego on wyłącza taką dobrą muzę?
Staram się uczyć, ty się nie uczysz, mieliśmy się razem uczyć, w ogóle się nie uczysz i grasz tylko cały dzień w te gry. I słuchasz tej dziwnej muzyki. Jakiejś takiej... Jakiejś takiej... No właśnie takiej.
Ale o co ci chodzi? Przecież to jest świetna muza. It's, it's called dubstep, man.
Jak... Co, co by tu... Hmm... Jakby zmobilizować Tytka? Co by tu zrobić Tytkowi, żeby się w końcu zaczął uczyć? Jakby go tak podejść. Zrobić mu tak... Jakoś tak... A czy... Ty, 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 czekaj. O, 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 tak! Tak, to to! Wirus! Wirus to jest to. To jest ta, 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 ta. Wszystkie twoje dziewczyny J P G zamienimy, zamienimy na tablice matematyczne. Wszystkie wyszukiwania twoich sprośności zamienimy na Wikipedię. Tak, Wikipedię! <laughs> Wszystkie twoje, wszystkie twoje filmy, muzyki zamienimy na e-learning. Tak, e-learning. Ha, Pan Tadeusz, wszystko będziesz miał, klasyki, e-booki będziesz miał. To musi zadziałać, musi zadziałać. If, else, yes, dev. <laughs>
Oj, Tymonku! Ojejku, co to takie zaspane dziecko? Kawusi?
Nie spałem całą noc. Nie spałem całą noc.
Przyznaj się, że znowu kodowałeś, no.
O tak, kodowałem.
Mówiłem, że to...
Tytusku, mam dla ciebie taki, taki prezent mały ode mnie dla ciebie.
No.
Sterowniczki do graficzki dla ciebie. Jak chcesz, to ci wgram.
Do mojego GeForce'ika?
Tak, będziesz lepiej w Quake'a grał.
No to zapodawaj, bo mi grytną.
To i...
Dajesz.
Ja.
Potęga.
No, tylko musisz u- zmienić ustawienia tutaj te, no, aha.
Nie masz antywirusa?
A po co?
Antywirusa nawet nie masz. Do tego, co ty robisz, nie masz antywirusa?
Eee, co? Nie, tego, tego, nie, nie otwieraj tego katalogu!
Co za katalog?
Nic tu nie ma. Wgrywaj już. Tu, tu i enter. Tu i wgrywasz, no.
Make install.
No, no i czas. Dobra.
To wszystko.
Dzięki.
N trzy H dwa N H
<laughs> Patrz, patrz, patrz co mam, stary. Mogę się whakować do Wi-Fi sąsiada, ściągnąć taką aplikację.
Whakować do Wi-Fi? No to dawaj.
Tak, patrz, stary.
Dawaj! Enter, enter! Enter!
Gdzie jest mój folder z laskami? Jaki? Gdzie są moje J P?
Jakie J P G?
Aaaa! Gdzie są moje dziewczyny?
Wirus! Wirus! Tytku, a mówiłem, antywirus zainstaluj, zainstaluj.
Jaki wirus?
To nie, bo mi kompa muli.
Nie, nigdy nie miałem wirusa. Nie, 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 ja to wszystko wygoogluję, czekaj, czekaj. Jaka Wikipedia? Nie chcę...
Tak, tak! Ja czytałem o tym w prasie, to jest wirus. W prasie czytałem, to jest najnowszy wirus. Zamienia wszystko. Już, tylko spokojnie. Albo czekaj, poczekaj, poczekaj. A nie, jednak nie, to wirus. No i y, mówiłem?
I co teraz? Czy ja się teraz mam...
Trzeba było... No nie, no teraz to po prostu będziesz musiał się uczyć cały czas. Chyba. No bo Wikipedia, e-learning, tablice, wzory, równania, matematyka, chemia, geografia. Wszystko, wszystko, wszystko.
Troszkę ci matrycę obiłem. Co by to... Tu, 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 tu.
Czekaj. A nie, jednak nie. <laughs>